Trochę wody jest.
No jeszcze nawet głęboki.
Momentami brodzimy. Witamy z kolejnej sztolni.
O tam.
Współczesna elektryka. Sztolnia kiedyś miała być zaadaptowana turystycznie.
Chyba na lewo, na dole. Ale pięknie,
Coś tu się nam obwaliło. W obiekcie widzimy pozostałości po lutni wentylacyjnej i kominie wentylacyjnym, który już jest, no niestety nie działa. Troszkę szkoda. Musimy tu uważać na dwutlenek węgla. Owe rozwiązania komina z lutnią mają swoje powody ze względu na adaptację kopalni węgla na magazyny materiałów wybuchowych. Wentylacja w takim magazynie jest bardzo ważna ze względu na odkładające się opary i gazy z materiałów wybuchowych. Przykładem takich materiałów jest trotyl, który mimo że jest ciałem stałym, produkowany jest wyłącznie z surowców ciekłych, takich jak tulen, kwas azotowy i kwas siarkowy. Proszę zauważyć, jakie piękne nacieki. Znowu jakiś element. W obiekcie mogą występować też szczeliny wentylacyjne, aczkolwiek tego nie jesteśmy pewni. W sztolni między 2 a 3 października zeszłego roku, 2020, odbyły się warsztaty naukowe pod tytułem Dziedzictwo historii i górnictwa, zorganizowane przez Stowarzyszenie Naukowe Terra Mirra w współpracy z Politechniką Wrocławską, Uniwersytetem Wrocławskim i Polską Akademią Nauk. W sztolni chodziło głównie o zbadanie szaty naciekowej występującej tutaj. Zobacz, jaka jest ciekawa. Jak wysoki był kiedyś poziom wody. Teraz wody mamy około 30-40 cm, ale kiedyś był znacznie wyższy. O, proszę zobaczyć pierwsze podkłady po wąskotorówce.
Mocowania od elektryki. I to zaczyna się najciekawiej. Kierujemy się w stronę magazynu materiałów wybuchowych. Tu znajduje się nisza, która miała amortyzować wybuch ewentualny w tym magazynie. Wejdziemy tutaj. Ktoś coś próbował. Widać jakiś odwiert w oddali. Nie wiem, czy to jest widoczne.
Ale piękny materiał.
Pierwszy nietoperz. Jest, widać, widać. To co, panowie? Zapraszam do pierwszego z naszych magazynów. Pierwszy zabytkowy napis.
Po niemiecku. Styczny
Wzmocnienia, które miały zadanie też jakieś prawdopodobnie regały. Kolejny podkład kolejowy. No i co my tu mamy? Uwaga, materiały wybuchowe. Następny zabytkowy napis. Pomieszczenie wydawcze. Kolejne regały, rynniki ociekowe. Tak jak już mówiłem. Tu były materiały wybuchowe na regałach. Pojemność tego pomieszczenia było pół tony. Mieściło materiałów wybuchowych. Tutaj mamy podłogę suchą z kolejnymi wentylacjami. Proszę zauważyć, to wszystko idzie na powierzchnię i ma na celu zabezpieczenie materiałów przed gromadzeniem się gazów i opalin. A tu mamy pomieszczenie na zapalniki nowych materiałów. Oczywiście nie były razem przytrzymywane. Osobno to było wydawane, żeby uniknąć w razie czego wybuchowisk. Przejdźmy dalej. Tylko wydawcze, kolejne regaliki. Sztolnia bardzo ciekawa, ale wymalowana na biało, po to, żeby była lepiej widoczna. W późniejszych czasach zapewne była założona elektryka tutaj, no ale jednak to wszystko ułatwiało.
Pomieszczenia bardzo niskie. Wracamy do głównego ciągu korytarza. Kierujemy się dalej. Początki sztolni datowane są na XVII wiek. Wydobycie węgla ruszyło w 1798 roku i pierwszy raz zaprzestano go w 1805. Pod koniec XX wieku sztolnia zostaje przejęta przez kopalnię Wacław i przekształcona w magazyn materiałów wybuchowych. Proszę zobaczyć kolejne poukładane podkłady po wąskotoróweczce. Wody coraz więcej. Momentami prawie po kolana. Grunt niestabilny, mulasty. Tak naprawdę nie widać, po czym idziemy. Proszę zauważyć mocowanie pod szynę do wąskotorówki, tak jak w Wojdzie. I następny, i następny. Tak jak już mówiłem, sztolnia została przejęta przez kopalnię Wacław. To jest ta kopalnia, o której ostatnio opowiadaliśmy Wam na ostatniej naszej wyprawie w fabryce amunicji i materiałów wybuchowych w Ludwikowicach Kłodzkich. Obsypy. Kolejny. Pręty puszczają, proszę zobaczyć, lita skała. Na razie sztolnia wydaje się dosyć solidna ze względu na obudowę. Ale ona za niedługo się skończy. Dochodzimy do zakrętu. Kolejna nisza niewiadomego pochodzenia. Naprawdę ciężko powiedzieć, co tutaj było. Nie mam bladego pojęcia. I tu się robi znacznie szerzej. Wysokość pomieszczenia się nie zmienia, ale szerokość znacznie.
Kolejna nisza. I tam mamy zawał. Jest to lewa odnoga chodnika. Może i do przejścia, ale niestety raczej się pohamujemy.
Duży nie właśnie.
Z tego względu, drodzy widzowie, że jak zwykle śmierdzi amatorszyzną. Jak zwykle nie mamy miernika tlenu. A boczne chodniki mogą być zagazowane. Proszę zobaczyć. Dokładna wąskotorówka.
O, pewnie,
Po II wojnie światowej w tej sztolni ponoć znaleziono duże ilości materiałów wybuchowych, które ponoć Niemcy w 1944 roku wykorzystywali do prac przy drążeniu sztolni na pobliskim masywie Gontowa. Gontowa jest kolejnym kompleksem podziemnym korytarzy i komór wykonanych w czasie II wojny światowej w ramach projektu Riese, po polsku Olbrzym. Łączy ona łącznie korytarze i komory kompleksu Gontowa wynoszą 820 metrów. Tyle jest zbadane.
No ale tu jest droga.
Dobrze, wchodzimy do komory. O, ale tu się obwaliło.
No, tu jest ował niesamowity. A tam przodek jest.
Tu nawet już stoimy.
Tam jest przodek.
Aha. Przyświeć, Rafale, latarką. No faktycznie.
No.
A jeszcze jak dobrze widzę, to się smoła koksownicza zaczyna udzielać.
No, te czarne plamy takie nasze.
Jakieś wycieki. Mhm.
Zostało.
No ogólnie stoimy troszkę w nie za ciekawym miejscu, bo tu się obudowa kończy i drodzy widzowie, widzicie, co tu jest poza tą obudową.
No ogólnie skała, jako skała jest stabilna, ale to wszystko wisi w powietrzu.
Dobrze. Sprawdzamy dalej.
Dobra. Wracamy stąd, idziemy dalej. Zobaczymy co.
Widać szyny. Oj, oj, oj. Rafałku, proszę wyjść. Nasza szyna wspierająca pękła w samym środku. Nie wiem, czy to widzicie.
A, jest to pęknięcie. A no jest pęknięcie.
Istnieje teoria, że owa sztolnia, w której się znajdujemy, łączy się ze sztolnią Wacław 1. Lecz nie wspieramy tej teorii ze względu na to, że przedwojenne i powojenne mapy górnicze nie potwierdzają tego. A zeznania ludzi pracujących w kopalni Wacław wręcz temu zaprzeczają, że owe sztolnie się łączyły.
Jest tu zbyt wilgotno dla sieciarzy jaskiniowych.
No. Ale jeszcze ani jednego żeśmy nie widzieli. Zobaczymy.
Pytanie, czy dla Prusaków też. Bo Prusak to w sumie też Niemiec, nie?
Wiesz, najbardziej groźny dla nas to jest dwutlenek węgla.
Ale tu się odspoliło. Oj, żeby nie skłamać, koło 5 metrów wysokości. Tego tak na kamerze nie widać.
Siarkowodór to jeszcze śmierdzi.
Ale to, na czym stoję, to jest sufit.
Ole! Zobaczcie, co tu się dzieje.
Takie zawalisko. Proszę zobaczyć, jaka różnica poziomu. Na kolegę Rafała, jak nisko stoi, a ja stoję na zawalonym suficie.
No.
Jest różnica. Zwróćmy uwagę na sklepienie obudowy.
Cegła.
Piękna cegła układana. Już nie pierwszy raz to widzimy.
Piękierówka, czy nie?
Pełna, ciężka.
O, tam są następne zawalisko też.
Tylko że ja tam już nie wejdę, bo tam są wodę.
Ja myślę, żeby zrobić pauzę i zrobić ten. A może będziemy wracać.
Będziemy wracać.
No. No panowie, to jest jedyne nasze wyjście. Jakby to się zawaliło, to już amba.
Fajnie było was poznać.
No. No co, próbujemy iść dalej.
<laughs>
A szczególnie ciebie, Krzysiek.
No ja to jestem szczegółowy.
Oj, następna obudowa belki i tutaj będzie głęboko.
No, to ja jestem na wstępu.
Zapraszam kolegę Rafała.
No kolega Rafał idzie, bo kolega Rafał się nie boi tego.
Uwaga na belki, nie depczmy ich, żeby w razie czego dwutlenek węgla nam się nie wydzierał.
No jakbyś mnie tak puścił, to byłoby fajnie.
No już nurkujemy, czas się zanurzyć.
Pora na zanurzenie?
Coś w tym stylu. No, drodzy widzowie,
Chyba nie będzie tak źle.
będzie. Będzie.
O, nas dalej.
Będzie, będzie, jest różnica poziomu.
O,
Podejrzewam, że obudowa jest takiej wysokości jak przeszliśmy.
Ulala!
panowie, co tu się dzieje?
<laughs> No to good luck!
Możemy pływać.
<laughs>
Ty, głęboko.
Następnym razem ponton. O! Drodzy widzowie, niestety zostaliśmy pokonani przez ilość wody. Wygląda na to, że tu wystaje nawet niecały metr tej obudowy, a przyszliśmy takim samym korytarzem, który miał ponad 2,5 metra. Tu, gdzie Rafał próbował wejść, prawdopodobnie może być około 2 metrów. Niestety nasz sprzęt na to
Nie zezwala.
nie zezwala. Potrzebowalibyśmy tutaj pontonu bądź pianki. Troszkę szkoda, choć warto było odwiedzić obiekt. Mieliśmy skończyć się, ale nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy nie spróbowali. Okazuje się, że mam wyższe wadery od kolegi Rafała. Zobaczymy, czy to coś pomoże.
Jak tam panowie plecy?
Jeszcze masz jakieś 25-30.
Tak, dokładnie, ja to potwierdzam. 25, 30. Już masz 20. Z powrotem masz 25.
No. A mi ile brakowało? Tyle już?
No, nie więcej.
Spoko, możesz iść.
No idziesz, idź, śmiało.
No sobie po tej stronie spróbuję.
Jeszcze idź. No, masz jakieś 10, 15, 15, nie, 15, ale lewa pacha.
Nie, więcej. Dwie dychy masz. No, prawa.
Prawa, sorry, prawa.
No, ale dobra, okej. Teraz możesz iść.
Już kierunków nie wiem.
Najgorsze jest to, że brodzę w mule i w każdej chwili mogę spaść.
W mule.
I tak idę na palcach.
Nie, spokojnie, możesz iść. Ale za pełne zanurzenie, powiem wam szczerze,
No.
z 1,5 metra wody to będzie spokojnie, przynajmniej tutaj na razie.
Duży, idź, masz 10 cm jeszcze. Za
Nie wiem, no, po prawej stronie. A ja ile mam?
No ty masz jeszcze 10, no idź.
Czy co?
A się zaraz zanurzy w stawie.
Tak?
Tak,
To już
Jak nie
lepiej wyjść.
idę.
będę wracał na palcach, to przemoknę.
Spokojnie, możesz do pójść jeszcze.
Lepiej wyjść, ty wyjdź, ty wyłaź.
Dobra, ja zostaję w miejscu.
Bo się zaraz zanurzysz.
No.
Będziesz... No idź, idź po prawej stronie masz 5 cm.
Ty masz okej. Na plecach masz jakieś 15, 12 może.
Ty się patrz na boki, a nie na plecy.
No, po prawej stronie będziesz miał, no już teraz więcej trochę.
Po prawej stronie będziesz miał 5 cm. Także uważaj.
Dobra. Niestety trzeba będzie się wynurzyć.
No, ale tam to by można było spokojnie.
Chciałem dojść do zakrętu, ale jest to nieosiągalne. Ewentualnie, żeby
Nie, to gdzie zakręt? Zakręt to daleko jeszcze.
popatrzeć na scenerię tutaj.
Tak. Tu my. <laughs>
I teraz czeka mnie powrót na paluszkach. Ale obudowa prześliczna. Sztolnia pierwsza klasa. Szkoda. Szkoda.
Szkoda, bo <laughs> my jesteśmy tacy, żebyśmy tam poszli, tylko że no niestety za krótkie wodę weźmiemy.
Ale kolejna przygoda, kolejne wnioski.
Trzeba kupić piankę.
Rafał, miałeś tego nie dotykać. Dobra. Drodzy widzowie, czas na podsumowanie. To się nagrywa. O, od razu głęboka woda.
Dobra. To co, kolega Łukasz zacznie.
Jak wrażenia w obecnej sztolni? Bardzo, bardzo fajna obudowa.
Wrażenia super.
Wydaje się stabilna ze względu na to, że jest ceglana. Jest
Nad nami wisi ileś tam milionów ton skały, ale mam nadzieję, że się nie zawali. Jest w porządku, przynajmniej na razie.
raczej nie, nie bajduszmy. Fajnie. Coś nowego ze względu na to, że mieliśmy do czynienia z magazynem materiałów wybuchowych przed II wojną światową i po II wojnie światowej. Ciekawie, nie tylko my to zwiedzaliśmy, tak jak mówiliśmy, ostatnio były tu warsztaty w zeszłym roku.
Także naukowcy też tu dobrze drążą. Szkoda, że nie udało się dojść do końca, prawda?
Trochę nam spodni brakło, żebyśmy do końca tam ten tunel zwiedzili, który jest zalany. I tam mniej więcej potąd jest wody, jakieś 1,70 m.
No, być może na spągu nawet zalega około 2 metrów wody. Jesteśmy w drodze powrotnej. Chciałem zauważyć coś ciekawego. Nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze. Ja to widzę wyraźnie. Ale tu mamy element rozwalanej tamy. Po prostu to było w poziomie wody. Stąd się ta woda mogła zbierać. No i co? Wycieczka zmierza ku końcowi. Co możemy powiedzieć?
Idziemy.
Do zobaczenia.
Idziemy, wracamy, jesteśmy cali. To jest najważniejsze.
Nie, do konsensusu. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach.